Dzień dobry, jak pani zarabia na życie?
Proszę pana, ja cały czas daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Widzimy tutaj okazałość ludzką ze szczątkami swojego starego.
Coś ci wypadło, mordo.
W czasie starego.
Nicht gut.
Ogólnie to spadłem na dół.
Początek polecam. Śpiewam. Leci bocian ponad lasem, wymachując swym.
I.